Z rozkazu cesarza Nilfgaardu. Zamordowanie rannych, kradzież, ludożerstwo. Jesteś niniejszym skazana na śmierć przez powieszenie. Albo tortury.
Nie mieszaj się. Bierz nagrodę i jedziemy.
Wiedziałem, że wiedźminy nie pogardzą cesarskim złotem. Ciężkie polowanie?
Bez wątpienia cięższe niż wasze. Zło jest złem. Mniejsze czy większe. Nie ma różnicy.
A suka gryzie! Ściągaj ją! Zrobimy to po mojemu. Podoba ci się, szmato? Młotka mi daj! Zęby jej wybij!
Jak to ocenić? Czy to w ogóle możliwe? Jeśli mam wybierać między złem a złem, wolę nie wybierać wcale.
Tylko szybko, Geralt.
Co jest?
Zamknij oczy.
Brać go! Co to? Co ty robisz?
Zabijam potwory.